Hej, cześć, witajcie na moim kanale, z tej strony Mati Gaming. Zapraszam Was już na 116 spotkanie z gry Valorant. Będziemy grać tryb szybka gra. Dokładnie tak. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału, dzwoneczkiem, łapką w górę oczywiście pod tym odcinkiem z gry Valorant 116 już, bo idziemy po 1000 subskrypcji do końca marca tego roku. Dokładnie tak. Oczywiście w opisie się odcinkiem z gry Valorant 116, właśnie z trybu szybka gra, jak rozniecie opis. Będzie oczywiście podany link do mojego TikToka, Instagrama. Oczywiście też do mojej grupy dla widzów mojego kanału na Discordzie. Tak samo też do grupy dla widzów mojego kanału na Facebooku. I tak samo też oczywiście do mojego maila podana nazwa tylko sprawa współpracy. I tak samo gdzie też podany link na Tipply, na Napiwek. Oczywiście moderowany. No i tak samo oczywiście też będzie pan link do specyfikacji mojego komputera. Także zaczynamy już to nasze 116 spotkanie z gry Valorant z trybu szybka gra i życzę miłego oglądania. No to znaleziono grę już tak bardzo szybko. Zobaczcie, gdzie mapka. Mamy mapkę Blind. Zobaczmy, jakiego agenta wybrać. Może być... No Reynę weźmiemy. Może być Reyna do odmiany teraz. Dawajcie Reynę! Reyna musi wszystkich zabić! Reyną zabijemy wszystkich i wszyscy zginą! <laughs> Ha, ha, ha! Zobaczymy, mam nadzieję, że kogoś zabijemy tą Reyną. Musi detnąć coś tą Reyną. O, mamy to. W końcu to mamy. Ale długo musieliśmy czekać. Strasznie długo musieliśmy czekać, ale mamy to. Musimy zabić każdego! Muszą wszyscy dednąć i ripnąć na kolana przez Reynę. Zabijemy wszystkich. Myślę, na pewno. I będzie kolejny winek. Wpadnie na konto. Będzie kolejny winek. Wpadnie na konto. I będzie ładnie. Lecimy. Dom.
Pierwszy kill.
Leży! Ała. Idzie ktoś? No strzela. Co za... Ha!
Nice.
Nice.
O nie!
Nice try, nice try.
Nice try.
Nice try, no.
Nice try. Dzięki za grę. Na razie. O, ktoś się zaprosił do znajomych, chyba ktoś właśnie z nich. Ta. Nabór. Przyjmuję go. O. Dobra, moi drodzy, to koniec tego odcinka z gry Valorant 116, znaczy 116 spotkania z gry Valorant z trybu Szybka Gra. Gdzie graliśmy, no niestety jeszcze udało się, graliśmy 1 do 5, ale tak bywa czasami, raz się wygra, raz się przegrywa, dokładnie tak. Także do widzenia, do zobaczenia, koniec spotkania z gry Valorant 117 z trybu Szybka Gra. No i trzymajcie się ciepło i pa pa!